Grzegorz Boratyn, witam. To są aktualności. Przypominam o naszym dyżurze reporterskim, a internatu o tym, oczywiście o tym, że jesteśmy także w T V P Stream. Na początek informacje dnia. Organizatorzy pikiet antyaborcyjnych przed rzeszowskim szpitalem Pro Familia na ławie oskarżonych.
Jesteśmy szykanowani w mediach, na forach, w środowisku, więc to wyjątkowo nas dotyka.
No, bronimy życia, stoimy w słusznej sprawie.
Sposób na oszczędności, czyli samorządowy pomysł na obniżenie rachunków za prąd.
Osobno będzie faktura za energię elektryczną, osobno za dystrybucję.
Impuls dla podróżnych, czyli nowe pociągi dla Podkarpacia.
Pociągi się zmieniają, zwłaszcza jeśli chodzi czy o tą klimatyzację, czy dostęp do internetu.
I rzeszowski Dirt Park już gotowy. A na początek rzeszowski szpital Pro Familia kontra organizatorzy pikiet antyaborcyjnych. Dziś w sądzie rejonowym na ławie oskarżonych zasiedli Jacek Kotula i Przemysław Sycz ze Stowarzyszenia Pro Prawo do Życia. Szpital uważa, że naruszyli dobre imię placówki, twierdząc, że zabija się w niej przed urodzeniem dzieci z wadami rozwojowymi.
Wszystko zaczęło się od tej konferencji zorganizowanej piętnastego stycznia przez senatora Kazimierza Jaworskiego, na której położna z rzeszowskiego szpitala Pro Familia Agata Rejman powiedziała, że boi się utraty pracy, bo powołując się na klauzulę sumienia odmówiła udziału w zabiegach aborcji.
Ja nie chcę uczestniczyć w takim zabiegu, ja się z tym źle czuję, ja sobie z tym nie mogę poradzić.
To oświadczenie i kolejne konferencje rozpętały prawdziwą wojnę. Szpital wydał swoje oświadczenie, w którym jego dyrekcja napisała między innymi: Ze smutkiem i ubolewaniem przyjmuję słowa nieuzasadnionej i nieuprawnionej krytyki, dalece nieprawdziwy wizerunek naszego szpitala propagującego rzekomo mordowanie dzieci, sugerując przez to niezgodne z prawem i nieetyczne działanie, jest zarówno dla mnie, jak i dla całego personelu naszego szpitala krzywdzące i bolesne. Kierowane wobec naszej placówki oskarżenia nie mają żadnego pokrycia w faktach. Sprawa się na tym nie zakończyła. Stowarzyszenia Obrońców Życia rozpoczęły serię pikiet przeciwko placówce. Odpowiedzią szpitala były właśnie sądowe pozwy.
Trzy zabiegi, które się odbyły w szpitalu Pro Familia, miały związek bezpośrednio z dziećmi śmiertelnie chorymi. I to była decyzja przede wszystkim matki. Myśmy szanowali decyzję matki, no i działamy zgodnie z prawem.
Dyrekcja szpitala podkreśla, że takie zabiegi mogą wykonywać wszystkie oddziały ginekologiczno-położnicze w województwie. Tymczasem atak obrońców życia wymierzony był w jedną niepubliczną placówkę, która wiele zainwestowała w budowanie swojej marki.
Jesteśmy szykanowani w mediach, na forach, w środowisku, więc to wyjątkowo nas dotyka.
Decyzją sądu precedensowy proces odbywa się za zamkniętymi drzwiami. Organizatorzy pikiet mówili dziś dziennikarzom, że nie żałują swoich działań.
No, bronimy życia, stoimy w słusznej sprawie. Konstytucja pozwala Polakom manifestować swoje poglądy. Jeszcze żaden szpital w Polsce, nawet te, które dokonują bardzo dużo aborcji, nie podniósł ręki na obrońców życia.
Pikiety były legalne. Wszystkie pikiety, które były powyżej przewidzianej liczby ustawowo osób, były zgłoszone do odpowiedniego urzędu. Jest to dla mnie przede wszystkim zaskoczenie z tego względu, że nie spodziewałem się, że szpital pójdzie akurat w tą stronę.
Rzeszowska Fundacja już wcześniej organizowała pikiety antyaborcyjne. Jej działacz Jacek Kotula już raz odpowiadał w sądzie z pozwu posła S L D za zorganizowanie wystawy antyaborcyjnej. Wtedy został uniewinniony.
Zgodnie z zasadą, że duży może więcej, dwa podkarpackie powiaty i dziesięć gmin chce wspólnie stanąć do przetargu na dostawę energii elektrycznej. Samorządy pierwszy raz podjęły takie negocjacje przetargowe i dostały sześćdziesiąt procent zniżki. Tylko dlatego, że stworzyły tak zwaną grupę zakupową. Teraz tym tropem chcą pójść przedsiębiorcy. W jednym przetargu niższą cenę na dostawę energii wytargowały aż sto trzydzieści dwa podmioty samorządowe i komunalne. Z tańszego prądu będą mogły korzystać dwa powiaty, Bieszczadzki i Sanocki, oraz dziewięć podkarpackich gmin: Baligród, Cisna, Chorkówka, Jaśliska, Jedlicze, Korczyna, Nowy Żmigród, Pilzno i Rymanów. Tylko gmina Rymanów zaoszczędzi na rachunkach za energię ponad sto dwadzieścia tysięcy złotych.
Są to wszystkie podmioty, które są w strukturach Urzędu Gminy, między innymi Urząd Gminy, jednostki organizacyjne gminy, takie jak Dom Kultury, Gminna Biblioteka Publiczna, szkoły wszystkie, oczyszczalnia ścieków, która generuje ogromne koszty.
Zdaniem urzędników niższe rachunki za energię nie wiążą się z koniecznością wykonywania dodatkowych rozliczeń, ale też poręczeń finansowych czy przedpłat.
Zmian nie będzie dużo. Liczniki, tak jak do tej pory, będą odczytywane przez pracowników P G E. Natomiast jedyna zmiana będzie polegała na tym, że osobno będzie faktura za energię elektryczną, osobno za dystrybucję.
Z dystrybutorem energii w imieniu samorządów tworzących tak zwaną grupę zakupową negocjowała krośnieńska spółka M P G K. Zainteresowanie takim sposobem obniżania kosztów dostaw energii jest olbrzymie, także wśród przedsiębiorców.
Muszę przyznać, że analizujemy temat uczestnictwa osób prywatnych w przy, przyszłych przetargach i nie wykluczam jakiegoś pilotażowego rozwiązania w tym zakresie. Natomiast w następnym przetargu pilotażowym już będziemy zapraszać podmioty gospodarcze.
Obniżenia rachunków za prąd chcą także odbiorcy indywidualni. Teoretycznie też mogą tworzyć tak zwane grupy zakupowe i korzystać z przywileju bycia dużym odbiorcą.
Ten sukces mógłby cieszyć wszystkich, gdyby nie rodzące się pytanie o równe traktowanie podmiotów. Dlaczego energia elektryczna może być tańsza o sześćdziesiąt procent tylko dla grup uprzywilejowanych? Podejrzenia o monopolistyczne praktyki może rozwiać tylko zdrowa konkurencja, to jest otwarcie rynku na tańszą energię z zagranicy. Krosno. Marek Winiarski.
Urząd Marszałkowski ogłosił przetarg na prowadzenie przewozów kolejowych na Podkarpaciu w przyszłym roku. Obsługuje je spółka Przewozy Regionalne, której właścicielem są samorządy wojewódzkie. Z przyczyn finansowych umowę podpisano tylko na dziesięć miesięcy. Samorząd województwa zapłacił za to czterdzieści trzy miliony złotych. Inni przewoźnicy nie byli do tej pory zainteresowani przejęciem tych połączeń. Na Podkarpaciu podróżni wkrótce przesiądą się do kolejnych trzech bardzo dobrze wyposażonych składów nowej generacji. Samorząd wyda na szynobusy sto osiemdziesiąt pięć milionów złotych. Co, gdzie i kiedy zmieni się na lepsze? Informacje zebrał Adam Mokrzycki.
sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, klimatyzacja, bezprzewodowy internet, ułatwienia dla osób niepełnosprawnych. To fragment długiej listy udogodnień dla pasażerów pierwszego na Podkarpaciu bardzo nowoczesnego pociągu. Tak wygląda początek prawdziwych zmian na lepsze.
Rzeszów pociąg czterysta trzynaście zgłasza gotowość.
O komforcie jazdy nowym impulsem jednorazowo może przekonać się trzystu trzydziestu mieszkańców Podkarpacia. Na przesiadkę z wagonów pamiętających nawet lata siedemdziesiąte musieli bardzo długo czekać.
Jesteśmy członkiem Unii Europejskiej, należy postępować tak jak w krajach zachodnich i, i bardzo dobrze, że pociągi się zmieniają, zwłaszcza jeśli chodzi czy o tą klimatyzację, czy dostęp do internetu. No, przez to dużo wygodniej i też sprawniej się podróżuje.
Coraz większa grupa pasażerów podobnie odpowiada na pytanie, co zmieniło się w przewozach regionalnych.
Szybkość, wydaje mi się, że głównie szybkość i to, że po prostu częściej są te pociągi i dzięki temu można się łatwiej dostać.
A wygoda?
Wygoda również, również, do tego, że jest tu dosyć swobodnie, dużo przestrzeni.
Ktoś, kto wraca z pracy czy z uczelni, chce odpocząć w pociągu, to w takim impulsie może spokojnie to zrobić.
Tak wygląda jaśniejsza strona mocy podkarpackich przewozów regionalnych, bo na wielu trasach podróżni wciąż z zazdrością spoglądają na pociągi odjeżdżające w innych kierunkach.
Nie zauważyłem większej różnicy, ale podróżuję tylko na krótkiej trasie Dębica-Rzeszów. Widzę zmiany, jak zmieniły się dwo- poszczególne dworce i tutaj widać zmianę lepsza. Jeśli chodzi o szybkość połączenia, to przez kilka ostatnich lat nie zauważyłem większych zmian.
Zmiany w przewozach regionalnych mierzy się latami, to znaczy, jak słyszymy, z każdym rokiem ma być lepiej. Tym razem w grudniu zmieni się nie tylko rozkład jazdy, na jednym impulsie ma się nie skończyć.
Ten impuls obsługuje osiem kursów między Rzeszowem a Przemyślem. Jest to na obecną chwilę jeszcze mało, ale w najbliższej przyszłości będzie takich pojazdów dzięki zakupowi przez Urząd Marszałkowski nowych, nowego takiego taboru. Będziemy obsługiwać piętnaście pociągów między Rzeszowem a Przemyślem, dwa między Rzeszowem i Tarnowem i osiem pociągów między Przeworskiem a Rozwadowem.
Dotychczas nowości na podkarpackich torach kojarzyły się wyłącznie z tak zwanymi szynobusami. Samorząd województwa podkarpackiego kupił ich czternaście, które z mniejszymi czy większymi problemami jeżdżą już po torach. Ostatnie trzy mają tu dopiero dotrzeć.
W latach dwa tysiące siódmym trzynaście wydaliśmy około stu dwudziestu milionów złotych na zakup nowych szynobusów. To na dwa tysiące czternaście dwadzieścia przewidzieliśmy około sześćdziesięciu pięciu milionów złotych, oczywiście rozszerzając tym samym bazę naszych pojazdów szynowych.
Zakup pociągów nowej generacji to także wspólna inicjatywa czterech regionów: podkarpackiego, śląskiego, małopolskiego i świętokrzyskiego. Koszt projektu to trzysta trzynaście milionów złotych. A co o zmianach sądzą maszyniści, którzy co roku przewożą na Podkarpaciu ponad trzy miliony pasażerów?
Nam jako maszynistom też jest, warunki się poprawiły, bo jest wyciszony i, no i lepsze są komforty jazdy.
Na nic zdadzą się zakupy pojazdów, jeśli szybko nie zakończy się naprawa linii kolejowych. Modernizacja trasy E trzydzieści do Krakowa trwa już od dwa tysiące dziesiątego roku. Część pasażerów dawno się przesiadła do prywatnych busów i autobusów. Sprawdziliśmy, gdzie na Podkarpaciu trwają jeszcze prace remontowe. Największy zakres prac dotyczy linii Kraków-Rzeszów. Tu prace prowadzone są na całej długości w ramach sześciu różnych kontraktów. Termin ich zakończenia to koniec dwa tysiące piętnastego roku. Na trasie Rzeszów-Przemyśl w tej chwili główne remonty prowadzone są w okolicach Strażowa i Rogóżna oraz na odcinkach Munina-Radymno i Radymno-Żurawica. Ciągle rewitalizowana jest też trasa Rzeszów-Jasło. Tu główne prace prowadzone są aktualnie na odcinku Przybówka-Jasło. Negatywne stanowisko przedstawicieli polskiego rządu zaprzepaściło szansę na stworzenie unijnego programu operacyjnego Karpaty dwa tysiące dwadzieścia. Tak twierdzi eurodeputowany PiS z Podkarpacia Stanisław Ożóg. Jego zdaniem warto też zauważyć, że w polityce tworzenia coraz to nowych stanowisk urzędniczych administracja rządowa na Podkarpaciu ma się czym pochwalić.
Spotkanie z dziennikarzami europoseł Stanisław Ożóg zaczął od przedstawienia, jak to określił, osiągnięć wojewody podkarpackiej w obszarze walki z bezrobociem. Za przykład posłużyły mu dane na temat wzrostu zatrudnienia w Urzędzie Wojewódzkim z ostatnich lat.
W dwa tysiące ósmym roku zatrudnienie wynosiło pięćset dziewięć osób. Natomiast w dwa tysiące trzynastym było to sześćset dwadzieścia osiem osób, więc tutaj no naprawdę osiągnięcia, jeśli chodzi o przyrost miejsc pracy, jest zdecydowany.
Podobnie rzecz się ma z wydatkami na wynagrodzenia. Z danych, które europoseł dostał od urzędników wojewody, wynika, że w stosunku do dwa tysiące siódmego roku w ubiegłym na pensje w Podkarpackim Urzędzie Wojewódzkim wydano niemal dziewięć milionów więcej. Zdaniem eurodeputowanego PiS taki wzrost wydatków na administrację rządową to skandal, zwłaszcza że gminy i powiaty wciąż nie mogą się doczekać na nową ustawę o dochodach jednostek samorządu terytorialnego, której obywatelski projekt leży w Sejmie od dwóch lat. Dlatego obecny na konferencji burmistrz Sokołowa Małopolskiego przekonywał, że zamiast na etaty i pensje dla urzędników, te pieniądze powinny zostać rozdzielone między podkarpackie samorządy.
Kongres Nowej Prawicy przedstawił dziś swojego kandydata na prezydenta Rzeszowa. Jest nim doktor Krzysztof Prędecki, socjolog i adiunkt Politechniki Rzeszowskiej, sympatyk tego ugrupowania. Kandydat Nowej Prawicy powiedział, że opiera swój program na jedenastu ważnych punktach. Chce przede wszystkim, by Rzeszów był stolicą niskich podatków, miastem, które się niepotrzebnie nie zadłuża, wydając pieniądze na, jak to określił, słomiane inwestycje, pomniki czy akwaparki. Chce też ograniczyć biurokrację, zlikwidować niepotrzebną jego zdaniem Straż Miejską i sprywatyzować miejskie spółki komunalne, w tym miejską komunikację. Jest przeciwnikiem buspasów i utworzenia w centrum strefy płatnego parkowania, co jego zdaniem grozi wyludnieniem śródmieścia. Według Nowej Prawicy stolicy Podkarpacia potrzebna jest zmiana i mitem jest przekonanie, że nikt inny oprócz Tadeusza Ferenca nie będzie potrafił dobrze kierować tym miastem. W Przemyślu prezydent Robert Homa i jednocześnie kandydat na prezydenta w nadchodzących wyborach odpowiadał na zarzuty Nowej Prawicy dotyczące zorganizowanego w weekend Święta Przemyskich Ulic. Kilka dni temu Ireneusz Dzieszko zarzucił, że Robert Homa jako prezydent dofinansował imprezę organizowaną przez Stowarzyszenie Regia Civitas, z której listy startuje. Dlatego działacze Nowej Prawicy manifestowali w jej trakcie. Prezydent odpowiada, że nie wykorzystał publicznych pieniędzy w kampanii wyborczej, bo impreza ma charakter cykliczny, sportowo-kulturalny i zorganizowana została już po raz trzeci, a stowarzyszenie nie zrobiło nic, co byłoby niezgodne z obowiązującym ustawodawstwem. Robert Homa dodał, że bez względu na to, kto wygra najbliższe wybory, stowarzyszenie nadal będzie zabiegało o dofinansowanie tej ważnej dla miasta imprezy. Żartował, że w rolę króla Kazimierza Wielkiego będzie się mógł wcielić nawet sam Janusz Korwin-Mikke.
Teraz paradoks polityczny i gospodarczy jednocześnie, czyli cena mleka. W sklepach mleko jest coraz droższe, a rolnicy w skupie dostają za nie coraz mniej. Po wprowadzeniu rosyjskiego embarga na rynku nabiału zrobiło się bardzo tłoczno, surowca nie brakuje, więc producenci obniżają ceny.
Spadek cen mleka dotyczy teraz wszystkich zakładów mleczarskich i wszystkich producentów. Tym ostatnim jest najtrudniej, bo to właśnie w cenie mleka tkwi ekonomia i sens funkcjonowania ich gospodarstw.
Do tej pory ceny mleka średnio spadły o trzydzieści czterdzieści groszy dla nas jako dla dostawców. Także jest to bardzo dużo. Praktycznie wróciliśmy do cen sprzed roku.
Tak mówią hodowcy, którzy dostarczają mleko do różnych spółdzielni, i tych z Podkarpacia, i tych spoza regionu.
Mieliśmy złoty siedemdziesiąt, nie? A nie złoty dziesięć. A w tym roku wiadomo, że jak to weszło embargo, nie? Te problemy tam z, z eksportem, to spadło nam dwadzieścia groszy, nie? Na dzień dzisiejszy mamy złoty trzydzieści osiem brutto.
Mimo skomplikowanej sytuacji rynkowej w spółdzielni mleczarskiej w Jasienicy Rosielnej wyjątkowo wzrosła ilość skupowanego mleka i to aż o milion litrów rocznie. To dlatego, że zakład pomógł rolnikom w rozbudowie i modernizacji gospodarstw, udzielając pożyczek z własnego funduszu wzajemnej pomocy.
Nasi rolnicy mogli uzyskiwać na rozwój gospodarstwa pożyczki bezprocentowe tym tworzonym funduszem spółdzielni. Prawie każdy z tych pożyczek korzystał. Oczywiście na co te pożyczki szły? Na chłodnie, na y, dojarki, ale to już przeszłość. W tej chwili to one, y, te pożyczki szły na dokupienie ilości krów, na dokupienie pola.
Taki spółdzielczy kredyt spłaca się dostawami mleka. W miesięcznym rozliczeniu spółdzielnia potrąca rolnikom raty pożyczki, a w trudnych czasach dla mleczarzy jest to forma skutecznej pomocy finansowej.
Ja osobiście zakupiłem y, ciągnik, korzystając właśnie z tej pożyczki, prasę y, zwijającą, owijarkę i wszelki sprzęt, który był mi potrzebny. A wcześniej, jeszcze we wcześniejszych latach oczywiście, y, korzystałem na zakup bydła.
Choć Jasienicka Spółdzielnia Mleczarska nie eksportuje wyrobów na wschód, i tak odczuła rosyjskie sankcje. Na polskim rynku jest nadmiar wyrobów mleczarskich, które zapełniły już magazyny, hurtownie i sklepy. To właśnie dlatego również ta lokalna spółdzielnia musiała obniżyć swoim dostawcom cenę skupu mleka.
Miłośnicy sportów ekstremalnych mają od dzisiaj kolejne miejsce spotkań w Rzeszowie. Koło hali Podpromie i skateparku oddano do użytku Dirt Park. Miasto wybudowało gratkę dla fanów szalonej jazdy na rowerze, choć jazda w tym wypadku to nie jest do końca precyzyjne określenie.
Pozdrawiam mamę i całą rodzinę.
Dirt to dyscyplina sportów ekstremalnych, rowerowych, y, w której wykonujemy właśnie takie przeszkody, wykonujemy na nich sztuczki. Tylko mamy w końcu coś, na czym, coś konkretnego, gdzie możemy realizować swoją zajawkę, prawda?
Zajawkę, czyli?
Zainteresowanie.
Nie żebym nie wiedział, pytam dla tych, którzy nie wiedzą.
W porządku.
Była to inicjatywa młodych ludzi właśnie do tego, żeby powstał tutaj tak jakby obiekt, że nie chodziło tylko właśnie o dirt park, chodziło też o snow park, skate park. Jest w porządku, jest wszystko dopracowane, dopięte na ostatni guzik. Chciałbym pozdrowić moją mamę. Kocham cię, mamo.
A jeśli Państwa zajawką jest na przykład służba zdrowia, to już za chwilę zapraszam na program Konkrety i Opinie. A na koniec zdjęcia od naszych internautów z Godowej koło Strzyżowa. Państwo Renata i Bogdan Tęczarowie znaleźli tam młodego Daniela mocno zaplątanego w ogrodzenie pastwiska dla koni. Pomógł myśliwy, sąsiedzi i zwierzę udało się uwolnić i wypuścić do lasu. I to była ostatnia informacja w aktualnościach. Bardzo Państwu dziękuję za to spotkanie. Miłego wieczoru i do zobaczenia.